Na pewno znacie taki widok z polskiego parku. Ktoś spragniony zostawił po sobie śmieci. O, a co tu się dzieje? Co ten chłopak wyprawia? Proszę, dobrze wychowana dzisiejsza młodzież segreguje odpady. Tak, chłopcze, plastikowe butelki wrzucamy do żółtego pojemnika. Ale zaraz, co ty wyprawiasz? Po co ci ta pusta puszka? A potrzebna, bo w Polsce obowiązują nowe zasady segregacji opakowań po napojach. Niektóre puszki i butelki, które znajdziesz na sklepowych półkach, będą miały logotyp kaucji. Oznacza on, że te opakowania zbierane są osobno, w sklepach lub innych miejscach zbiórki. Zwracając takie opakowanie, otrzymasz kaucję. Logotyp kaucji docelowo znajdziesz na wybranych puszkach, butelkach plastikowych, a także szklanych. Ale uwaga! Żeby zwrócić taką puszkę czy butelkę z logotypem kaucji, nie możesz jej zgnieść. Pozostałe opakowania, które nie mają logotypu kaucji, segreguj jak wcześniej. Puszki i plastikowe butelki zgnieć i wrzuć do żółtego pojemnika. A szklane bezzwrotne butelki do zielonego pojemnika na szkło. Taka butelka po mleku czy kefirze, czyli produktach mlecznych, trafi do żółtego pojemnika, tak jak butelki po różnych detergentach. Zawsze opróżniaj butelki przed wyrzuceniem i nie odrywaj od nich nakrętek. Segregując odpady, chronisz środowisko, w którym żyjesz ty, twoja rodzina i przyjaciele. Dlatego zapamiętaj, jak segregować według nowych zasad i zmień nawyki dla dobra nas wszystkich i naszej planety. Film został zrealizowany w ramach publicznej kampanii edukacyjnej prowadzonej przez RLG. Zobacz więcej na www.elektro3000.pl. Za moich czasów, proszę Państwa, to też się chodziło z butelkami do sklepu. Państwo sobie z tym na pewno poradzą.